Operatorka, kamerzystka, gdzie jedziemy w weekend na ryby?
Na komercję.
Na komercję?
No.
Bez sensu, na komercję to na puste haki można.
No i dlatego jedziemy na komercję, bo nie trzeba Meusa brać. <laughs>
Do wanny z rybami.
Nie, pojedziemy na PZW.
Na PZW.
Gdzie nie ma ryb.
Nie ma?
Nie, bo wszyscy kradną.
<laughs> Aha, to nie wiedziałem.
Albo są same śmieci.
Aha, takie rzeczy. Witamy Was.
Hejo!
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 Hejo.
<laughs> Serdecznie. Taki niezapowiedziany filmik, nawet dla nas, nie? W sumie.
No.
Bo nie myśleliśmy.
I dla tych, co zrobili tą rzecz, którą będziemy mówić.
<laughs> No, tak tajemniczo.
Super zapowiedź.
<laughs>
Tajemniczy Filip. Słuchajcie, jest początek sezonu, jak dobrze wiecie, pogoda coraz lepsza za oknem. Także to jest, myślę, dobry moment. Chcieliśmy powiedzieć parę słów odnośnie tego, co aktualnie od, można zauważyć, paru miesięcy już tak wzmożyło się na sile, nie?
No.
Na różnego rodzaju portalach, profilach facebookowych, portalach facebookowych, stronach. Jeżeli chodzi mi tu o strony związane z wędkarstwem, kanałach YouTube i tak dalej. Co się stało?
Zepsuło się.
Nie pamiętam.
<laughs> Zepsuło się bardzo.
Słuchajcie,
Atmosfera się bardzo psuje.
można to również zauważyć, bo ja tutaj mam taki podgląd na laptopie. Nie ciężko znaleźć mnóstwo, mnóstwo takich hejtów, komentarzy obraźliwych, nierzadko obrażających czy jakieś osoby, czy rodziny od tych osób i tak dalej.
Hejtów.
Tyczy się to głównie komercji. Chodzi mi o walkę, jakby to można powiedzieć, która trwa pomiędzy wodami PZW a komercją, czy wędkarzami, o, może w ten sposób. Zachowanie niejednokrotnie po prostu masakra. Filip nasz to czyta, też zaglądanie.
Nie, dopiero teraz się o tym dowiaduję, jak ty oglądasz i sprawdzasz.
Tak?
No.
Nie zwróciłeś na to uwagi?
Wcześniej nie widziałeś?
A na live'ach?
No dopiero jak Kawasaki to pisał, to zauważyłam, ale ogólnie to nie zauważyłam.
Nie zaglądałeś pewnie ostatnio. <laughs>
Nie.
Ale czytają to niestety dzieci.
To znaczy czytają to i dzieci, i całe rodziny, bo jak dobrze wiecie, wędkarstwo u nas ostatnimi czasy bardzo fajnie się rozwija. Nad wodę zaczynają jeździć całe rodziny z dziećmi i tak dalej, także nie ma się co oszukiwać, dostęp do internetu jest teraz powszechny, można wejść czy z telefonu, czy z laptopa, obojętnie gdzie, dzieci do tego mają dostęp teraz wszędzie, nie?
Nie, poza telewizorem, który nie zawiera YouTube'a.
Filip. Już? Pogadałeś sobie? <laughs>
Masz jeszcze coś ciekawego do powiedzenia?
Nie, później dopiero.
Później.
Później dopiero, dobra. Także <coughs> tak jak mówię, mają do tego dostęp również dzieci, a my ostatnio, to znaczy no my wędkarze, wędkarki i tak dalej, nie mówię tu oczywiście, nie uderzam do jakiegoś, że tak powiem, mówię do ogółu, nie?
No.
W ten sposób. <laughs> No, moim zdaniem, czy naszym zdaniem, strasznie przesadzamy z tym wszystkim. Słuchajcie, niech sobie każdy łowi gdzie chce i tak dalej. Ja od razu chciałem powiedzieć co do komentarzy tutaj akurat pod ostatnim naszym filmem, że będziemy sobie jeździć tam, gdzie my chcemy, będziemy sobie łowić tam, gdzie my chcemy, gdzie nam się podoba, gdzie nam...
W taki sposób, jak my chcemy, spędzamy ten czas na rybach. Jeżeli się śmiejemy, to się śmiejemy. Jeżeli sobie siedzimy w ciszy, to siedzimy sobie w ciszy, nikomu nic do tego. Niech każdy spędza na rybach czas tak, jak lubi. Nie ma przymusu. Masz jeździć tu i tu i na rybach to trzeba się zachowywać tak i tak. To nie jest jakiś dekalog, którego trzeba przestrzegać, że na rybach to trzeba siedzieć, patrzeć w wodę i się nic nie odzywać, tak? Że trzeba jeździć na PZW, bo komercja to jest B i fuj. My nie proponujemy nikomu, nie oferujemy, że jedźcie na komercję, bo tam jest super. My jeździmy na komercję, wolimy jeździć na komercję z różnych przyczyn naszych osobistych, tak? Że jest czysto, że mamy rybę, którą możemy złowić, nie musimy szukać tej ryby, nie wiem, jednej na cały staw, bo jedna pływa, tak? Bo wszystko zostało wybrane. Nie ma jakiegoś takiej nagonki. My
To znaczy w naszych filmach...
nie negujemy tych, co łowią na PZW. Chcą, niech sobie łowią na PZW. Chcą, niech łowią na komercji. Obojętnie gdzie. My nie jesteśmy jacyś anty tu czy anty tu.
To znaczy, no, generalnie chodzi o to, że większość, tak jak Basia powiedziała, jeździmy na łowiska komercyjne, dlatego że są zadbane, zarybione. Nie martwię się o to, żeby coś tam w nocy mi zniknęło i tak dalej, bo różne przypadki są, o czym doskonale wiecie. Oczywiście na wody PZW też mamy zamiar jeździć,
Ale na jakieś takie swoje wybrane, tak?
ale na swoje wybrane, dokładnie. Nigdy w filmach nie mówiliśmy, to znaczy nie namawialiśmy nikogo, że ma jeździć czy na komercję, czy na PZW. Chodzi o cały ogół. Ogół Jak postrzegani są wędkarze, a są postrzegani coraz gorzej niestety.
Jest zawiść, jest straszna zawiść.
Czasami można powiedzieć, że nienawiść nawet w tych postach, które się czyta, po prostu niektórych się nie da czytać. I nie chodzi tu tylko i wyłącznie o nasz kanał. Ja podaję większość przykładów akurat teraz z ostatniego filmu i naszego kanału, dlatego żeby znowu nie było, że czytałem tam z jakiegoś portalu czy kanału. Zresztą dobrze wiecie, jak dzieje się teraz na forach. Cokolwiek by się nie wrzuciło, nie wiem, gość wrzuca rybę, bo złowił na komercji i od razu się sypie. Na komercji wanna z rybami, na puste haczyki, moje 10-letnie dzieci by sobie poradziły. Nie wiem, no masakra jakaś w ogóle, nie? Ta ryba się nie liczy, bo to na komercji. Gość wrzuci rybę z łowiska PZW, ale ty jesteś tam taki i taki i taki, bo dajesz się robić w bambuko, bo płacisz, a nie zarybiają i tak dalej. Jest mnóstwo takich przykładów, do których się czepiamy. Nie wiem dlaczego, nie rozumiemy tego.
Że ja nie rozumiem w ogóle poświęconego czasu swojego na to, żeby śledzić film i za każdym razem tylko czekać, aż wyjdzie film i wyłapywać negatywne rzeczy i komentować, komentować, hejtować. Kurczę, no nie chcesz oglądać, nie podoba ci się to, co robimy, to idź na inny kanał, do innego filmu i tam sobie oglądaj, co lubisz, tak?
Każdy ma... Tak.
Znaczy ja podziwiam tych wszystkich hejterów, którzy nas naprawdę śledzą i są na bieżąco i którzy od razu wpisują negatywne komentarze. Ja ich podziwiam za poświęcony czas dla nas. My z tych komentarzy i tak sobie nic nie robimy, bo my robimy to, co lubimy i będziemy to robić. Aczkolwiek wszystkie obraźliwe teksty, które bardzo dobitnie uderzają w naszych na przykład fanów, widzów czytających, no są przykre i tego się nie da czytać, tego się nie da po prostu akceptować, tak?
To znaczy jako to, że... Co, Filipie?
Mi się wydaje, że niektórzy to są paroletnie dzieci.
Bo poczytając te komentarze, to takie się ma wrażenie, jakby to ktoś pisał, który, nie wiem, ma 8 lat.
No, bo też mi się ciężko chce, nie chcę się to uwierzyć, żeby dorosły człowiek na jakimś poziomie inteligencji po prostu w taki sposób dobitnie ludzi obrażał, no to...
Niedaleko jak wczoraj, bo nagrywane to jest dzisiaj, dzisiaj to będzie puszczone, niedaleko jak wczoraj wrzuciłem na parę portali swoje zdjęcia z nową łódką zanętową. <laughs>
<laughs>
I słuchajcie, oczywiście znalazł się delikwent, który od razu musiał to znegować. To nieważne, że chciałem się pochwalić, bo chciałem na taką łódkę sobie sporo czasu zbierałem, jestem szczęśliwy, zadowolony, że ją mam w końcu. Oczywiście ktoś musiał się znaleźć, któremu coś nie pasowało i już tam coś na ten. Powiem,
Znaczy, no ludzie nie potrafią się cieszyć z tego, że ktoś się cieszy, tylko po prostu jak ktoś się cieszy, to trzeba go dobić.
to znaczy, ja nie wiem, ja łowię ponad 20 lat, kiedyś takiego czegoś nie było, takiej zawiści, takiego nie wiem, no.
No bo nie było internetu.
No bo nie było internetu.
No właśnie.
To znaczy w internecie każdy czuje się bezkarny i to jest też pewien problem. Co do naszych osobistych hejterów, Bo na ostatnim naszym filmie dali o sobie znać. Większość oczywiście to są komentarze typu wanna z rybami i tak dalej, i tak dalej. I to się powtarza non stop. Dlatego od razu też chcieliśmy poinformować, że od następnego filmu wszelkie obraźliwe komentarze,
Nie mówimy o normalnym jakimś zwróceniu uwagi czy wypowiedzeniu swojego zdania, że uważa trochę inaczej niż my robimy, ale okej.
Nie, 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 absolutnie.
Mówimy o typowych, obraźliwych, że tak powiem, chamskich, jakichś takich komentarzach.
Zdarzały się komentarze, które obrażały naszych subskrybentów, obrażały nawet i rodziny subskrybentów i tak dalej. Od razu mówimy, że nie zgadzamy się na to, wszystkie tego typu komentarze będą usuwane. Osoby, które te komentarze będą wystawiać, będą zgłaszane i banowane, także by się nikt nie zdziwił. Przejrzeliśmy sobie to wszystko, słuchajcie, wszystko teraz idzie sprawdzić. Mamy tutaj paru takich naszych osobistych hejterów, którzy się nagminnie powtarzają, którzy mają konta tylko wyłącznie stworzone do tego, żeby nas hejtować, bo te konta nie zawierają nic, zresztą nazwy się powtarzają, także pozdrawiamy was, pozdrawiamy, bo robicie nam dość spory ruch pod filmami też, nie?
Nagminnie się powtarzających, którzy tylko czekają na nasz film.
Także...
Znaczy mówię, ja ich podziwiam za to, że no chyba, że za to im płacą, no to okej, ale jeżeli wam nie płacą, no to
<laughs>
Ale przynajmniej nam nabijają.
szacun.
Chyba że się nie podoba, że kanał się rozwija, nie?
Może.
Ale przynajmniej nabijają wyświetlenia.
Nie wiem. No to dokładnie.
No, dokładnie.
Z tym, że tak jak mówimy, nie zgadzamy się na te pewne tego typu komentarze będą usuwane, osobniki będą blokowane, możecie zakładać nowe konta, ja będę, wiecie, wy poświęcajcie czas na zakładanie kont, ja będę tylko usuń, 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 ciekawe kto dłużej wytrzyma. <laughs>
No ale wracając do tej właśnie nienawiści, kurczę, no nie doszukujmy się w filmach wszystkiego, co jest najgorsze, czy...
Nie doszukujmy się w niczym, niech się ktoś pochwali, niech sobie wrzuci zdjęcie, czy to z rybą.
No dokładnie.
Jeżeli jego ta ryba cieszy na komercji, to dlaczego by się nie cieszyć z nim, że sobie złowił rybę? Ja tego nie kumam w ogóle, o co chodzi, nie? Tym bardziej, że jest to coraz bardziej z nienawiścią taką pisaną, bym mógł już nawet powiedzieć. I wszystko jest negowane.
Ja nawet czasami filmu do końca nie obejrzą, nie mają zero informacji na temat tego filmu, a jest komentarz taki po prostu niczego nie trzymający się, byleby tylko dopiąć i byleby tylko na przykład no skrytykować, nie?
To znaczy...
To jest...
Słuchajcie, nie trzeba daleko szukać. Gość... Kurczę, gdzie to było tutaj? Zaraz.
Mówię, że trzeba daleko szukać, a ty nie umiesz znaleźć.
O tu. Reaper Bolek. Kolejne konto fake, które nam bruździ tutaj, że tak powiem, na kanale non-stop.
Gość pisze nam non-stop hejty i nawet nie włoży tyle siły w to, żeby się zorientować w temacie. Po naszym rozpoczęciu sezonu teraz na Karpiku napisał, bo wystawiłem film zaraz po tym, ktoś się założy ze mną, że wielkie otwarcie 2000 odbędzie się na Baronioku. Kolego Reaper Bolek. Tydzień wcześniej, czy nawet więcej, była informacja na naszym profilu Facebook, że otwarcie sezonu robimy na Karpiku. Było mnóstwo zdjęć, wszyscy wiedzieli. Jak już hejtujesz, to przynajmniej pomyśl, co piszesz. Także sorry. <laughs> Komentarze typu jak można patelnię teflon metalową łychą skrobać, są drewniane, które powłoki nie uszkodzą, są pieczarki, a gdzie boczek, cebula i pomidory do tych jaj. Dla ryb to full wypas, a sami do michy to totalne sknery.
No w ogóle co kogo obchodzi, co my jemy, to jest w ogóle jakiś Armagedon, nie?
Sorry. Sorry, wybacz kolego Mariuszu, ale to jest film o rybach i tak dalej, także takie komentarze będą także usuwane, które nie mają nic wspólnego z filmem.
<laughs>
Oczywiście przyjmujemy jak zawsze krytykę, normalną krytykę, jeżeli coś źle zrobię, bo nie jestem wszechwiedzący, bardzo proszę pisać, ja zawsze na takie komentarze odpisuję, nie usuwam i nie neguję. Chodzi nam o typową grupę komentarzy i hejtu, tego właśnie takiego. Nie będę tutaj czytał niektórych komentarzy, bo Filip siedzi, także <laughs> sorry. Ogólnie chodzi nam o to, że zaczyna się sezon. Bardzo byśmy się cieszyli, jakby sobie każdy przemyślał pewne rzeczy, bo wydaje mi się, że wędkarze to jest taka specyficzna grupa ludzi. Zresztą my bardzo często jeździmy na ryby, bardzo dużo ludzi spotykamy na rybach, którzy nas znają, my niekoniecznie ich znamy. I te spotkania są bardzo fajne i przyjemne jak do tej pory, także z tego się bardzo cieszymy.
Znaczy wydaje mi się, że w ogóle no, spotykając się nad wodą i robimy generalnie to samo, jest ta sama pasja nas łączy, to powinniśmy być dla siebie jacyś mili w ogóle, jacyś tacy przyjaźni nastawieni, a nie dzielić się na tych z komercji, na tych z PZW i taka zawiść, jakby to było coś złego, strasznego. Skoro powstały komercje, skoro jest taka woda, w której można sobie połowić w taki, a nie inny sposób, no to dlaczego nie możemy z niej korzystać, tak?
Komercja powstaje dlatego, że sytuacja tego wymusiła po prostu i tyle, nie?
Znaczy, no, PZW nie jest generalnie...
Bo jeżeli by nasze wody były zarybione tak jak powinny być, jak były kiedyś i tak dalej, ogólne mówię wody, to nie byłoby potrzeby, żeby były komercje, tak?
Komercja by nie powstała, tak?
Proste, proste.
Więc tak samo jak nazywanie, że spróbujcie się na dzikiej wodzie, PZW. PZW to nie jest dzika woda, ma tak samo właściciela jak i komercja, tylko każdy właściciel inaczej dba o wodę, tak?
To znaczy, no to już niejednokrotnie mówiliśmy na naszych filmach, słuchajcie, nasze zdanie jest jedno, nie zmienia się i jest bardzo proste.
No.
Dla nas woda komercyjna to jest to samo co woda PZW.
Woda PZW ma właściciela, woda komercyjna ma właściciela, tylko różni się po prostu tym, że inaczej o nią dbają, tak? I wszystko, bo jeżeli PZW woda, jeżeli wodę PZW, dajmy dzisiaj jest woda PZW, jutro ją przejmie prywatny właściciel, napuści ryby i co? I już jest komercja B, już nie jest woda, już inna ryba i w ogóle. Oczywiście komercja od komercji też się różni, bo są takie typowo chamskie komercje, że tak powiem, gdzie jest 3 na 3 i tak dalej, ale takie są też potrzebne widocznie.
No tak.
Ostatnio też jeszcze na zakończenie, zaraz będziemy kończyć, bo nie chcemy <laughs> przeciągać, też pod moim filmem ze łowiska Starorzeka, czyli z łowiska specjalnego starego koryta rzeki. Też miałem komentarz, o, wanna z rybami, gdzie ty to łowisz i tak dalej. Kolego, poradziłbym ci przeczytać pierwsze może troszeczkę parę zdań o tym łowisku, które już niejednego wyjadacza pokonało, a później komentować, tak? Są takie komercje, że naprawdę możecie sobie siedzieć parę dni bez brania, ale nie...
Ale główny wątek jest tego, że chodzi o to, że mniej nienawiści, a więcej pozytywnego nastawienia do wszystkich. Nie róbcie nikomu na złość, nie krytykujcie go za to, że on lubi to, co robi, tak? Bądźmy dla siebie bardziej życzliwi i nie wytykajmy sobie, że ty jesteś zły, bo łowisz tu, czy ty jesteś zły, bo łowisz tam.
Każdy z nas wędkuje, czy ty jesteś taki, bo tak.
Nie. Łów gdzie chcesz, tak?
To się tyczy wszystkiego, bo to tak naprawdę się tyczy wszystkiego. Kulki, na jakie łowimy. Jak ktoś wystawi posta, nieraz widziałem z kulkami, ona takie, o ty, bo ja to bym wolał na gówno łowić, za przeproszeniem, niż na takie kulki.
Dokładnie.
I takie komentarze, no słuchajcie, no ja cię, ręce opadają, słucham.
Ja mówię teraz do wszystkich hejterów, którzy napisali jakiś komentarz, że jak wy się byście poczuli, gdybyście nagrali jakiś film i by was osoby hejtowały.
No właśnie, dopóki ktoś też nie wejdzie sobie tak jakby w rolę tej drugiej osoby, która poświęca czas, dużo czasu, tak? Poświęca na to, żeby sobie to nagrać, żeby to jakoś spędzić w miłej atmosferze, no to nie wie, że takie komentarze, no to generalnie no są przykre.
Nie no, tu było taki ten, tu gdzieś nawet jest, bo gość napisał coś, że właśnie coś, zaczekaj.
Że nagraj też taki film, potem się wypowiadaj, a on powiedział, że nie stać go na kamerę.
Tak, bo tu napisał gość, że na komercji to moje 10-letnie dzieci by powymiatały coś, ktoś mu tam odpisał, to nagraj i pokaż ty, jak potrafisz. Gość napisał, niestety nie stać go na sprzęt do nagrywania, więc obserwuję taką amatorszczyznę.
No ale to słuchaj, tak amatorszczyzna, no to po co obserwujesz? To idź sobie na kanał, który po prostu nie jest amatorszczyzną, nie?
Macie milion innych kanałów do wyboru, także jeżeli się nie podoba, nigdy nikogo na siłę tutaj za nogę nie ciągliśmy, jeżeli chodzi akurat o nas.
Proste. Dokładnie.
Jeżeli chodzi o ogół, tak jak Basia powiedziała, Wędkarze to jest specyficzne grono. Myślę, że każdy z nas robi to dlatego, że lubi przebywać na łonie natury, czy to sam, czy z rodziną, obojętnie, zależy kto co lubi, każdy lubi wyciągnąć sobie tą rybę, powalczyć z nią i tak dalej. Jest to pasja, hobby, a ostatnio przeglądając portale i kanały, to mam dziwne wrażenie jakieś.
Że jak nie robisz według innych, tak jak oni, tak powinno być, łów tu i tu, bo tu trzeba łowić, łów na to i na to, łów tak i tak, zachowuj się tak i tak. Kurczę, no każdy spędza na rybach czas tak jak chce, tak? Więc nie krytykujmy kogoś za co, że robi tak, a nie inaczej. No mówię, no, jeżeli lubi spędzać czas w ciszy, będzie sobie jeździł na odludzia. Lubi się powygłupiać ze znajomymi i połowić ryby, to będzie siedział tutaj. Kurczę, no niech każdy robi jak mu jest dobrze, tak? Ale nie miejmy tyle zawiści do siebie.
Także na koniec chcieliśmy...
Podziękować tym hejterom, którzy tak się bardzo udzielają, że poświęcają tyle czasu na nasze filmy, super.
<coughs> Pozdrawiamy. Na koniec chcieliśmy też Wam życzyć, jako że sezon się zaczyna, samych big fishów, jak najwięcej godzin spędzonych z wędką nad wodą, z rodzinami, w samotności, z dziećmi, jak to woli, na komercjach, na wodach PZW. Jeżeli ktoś ma ochotę, słuchajcie, to nie wiem, może w kałuży łowić, naprawdę <laughs> mnie to nie interesuje, jak będzie ryby wyciągał stamtąd, to super. Łówcie na jakie kulki chcecie, na co wam się podoba. <clears throat> Róbcie co wam się podoba, no. I myślę, że będzie dobrze. Także my was żegnamy, parę słów żeśmy przekazali, to co chcieliśmy przekazać, żeby była jasno sprawa postawiona, nie?
Tak.
I w weekend na ryby, co?
W ten weekend?
My tak, ty nie.
My tak, ty nie.
<laughs> Ty masz wolne.
<laughs> A wy czekajcie też na nasz nowy film z rozpoczęcia sezonu, który będzie za niedługo. <laughs> Nie powiem kiedy, bo znowu nie wyjdzie.
No właśnie.
No, dzięki, na razie, hej.
<laughs> Pa!
Pa!